Halo, pobudka, pokrzywa czeka. No. Słuchaj, nie pozwólmy, żeby pokrzywa się marnowała. Już czas. W tym roku wszystko kwitnie dużo wcześniej. Pokrzywa już dawno czeka na zbiory. Cześć, moi drodzy. Witam serdecznie. Słuchajcie, jeszcze nie ma maja, ale już spokojnie można zbierać pokrzywę. Jest piękna, jest dorodna. Pokażę wam, co ja od kilku dni już robię. Wkładam pokrzywę z przydomowego ogródka, więc jest czysta. Wsadzam do wody około dwieście mililitrów. Mały bzium. I w tym momencie robi mi się macerat. Na dwie trzy godziny, tylko nie na słońcu. I zestaw witamin, nie tylko żelaza, gotowy. Polecam, bo warto. Dobra, idę dalej. A przy okazji, jeżeli masz e, w pobliżu trochę żwirku, jakąś taką ścieżkę, drogę, to wykorzystaj to jako masaż stóp. Ja tak robię. Od niedawna zresztą. Ok. Bardzo fajnie przyciemnieje ten napój. Później jak się przeleje do szklanki, to wygląda jak taki ciemny poter. Mm. Ok. Na razie.